To co, jedziemy, tak?
Po raz pierwszy w autorskim felietonie radiowym witam Was serdecznie Piotr Jastrzębski, czyli ja. Wprawdzie miałem zacząć swoją audycję w ubiegłym tygodniu, ale splot różnych nagłych, nieprzewidzianych okoliczności, a zwyczajnie mi to uniemożliwił. Mam nadzieję, że przynajmniej część z nich niebawem poznacie. Będę je oczywiście w miarę i na miarę możliwości oraz zdobytych informacji w kolejnych odcinkach upubliczniał. A wierzcie mi, warto było, bo wyskoczyły trzy typowo reporterskie tematy. Ale o tym, jak wspomniałem, w kolejnych odcinkach. Dzisiaj lajtowa rozgrzewka. Pozwólcie mi się oswoić i zaadaptować w nowej redakcji. Liczę na waszą przychylność i wyrozumiałość podczas tych pierwszych wpadek czy nawet lapsusów. Jak pewnie część z was wie, jestem publicystą zdecydowanie prasowym. Miałem w swoim życiu epizody w różnych stacjach telewizyjnych, ale ten nośnik, czyli akurat radio, jest nowym, zupełnie, zupełnie nieznanym mi wyzwaniem. Tym bardziej się cieszę i tym bardziej trymuję. Od kiedy pamiętam, pisanie było moją pasją i śmiało mogę powiedzieć, że żyłem dla pisania i znaczną część życia żyłem również i z pisania. Trudno jest się teraz z tego utrzymać, ale jak wspomniałem, w moim przypadku to nie jest tylko praca. A jak mawiał Ryszard Kapuściński, to nie jest zawód dla cyników. A tyle jeśli chodzi o pisanie, w mówieniu jestem jeszcze leszczem. Tak więc zaczynamy cykl felietonów pod wspólną nazwą Rozmowy dokończone. Bądźcie proszę wyrozumiali. A jak już mówiłem, jest to mój radiowy debiut nie tylko na antenie stacji Radia FA, ale w sensie samodzielnego prowadzenia autorskiej audycji, czyli felietonów radiowych, które śmiało można nazwać takim mówionym pisaniem. Przynajmniej w takim charakterze takiego publicysty chciałbym przed wami wystąpić, a jeśli uda mi się przekuć litery w słowa, jeśli to osiągnę, to już będzie sukces. Wracając jeszcze do mojego znikomego doświadczenia z radiem, przypomniał mi się krótki epizod. Podczas ostatniej wojny w byłej Jugosławii robiłem relację dla jednej z lubelskich rozgłośni. Niestety nie zawsze dało się to wykonać na żywo, ponieważ na obszarze Kosowa nie działał żaden operator sieci komórkowej. Pomijając to, że sam roaming był wtedy potwornie drogi, telefonia komórkowa dopiero zaczynała raczkować. Nawet jeśli przed wojną były tam jakieś nadajniki, to podczas wojny nie było już żadnej możliwości, by w jakikolwiek sposób się połączyć ze studiem. Przynajmniej ja takiej nie miałem. Reporterzy mieszkający w bazach wojskowych mieli zapewnioną jakąś tam łączność, ale za to mieli bardzo ograniczone możliwości ruchu po terenie. I ja za to jeździłem gdzie tylko chciałem, W przeciwieństwie do dziennikarzy akredytowanych, którzy jeździli tam, gdzie pozwolił im sztab NATO. Wiedzieli więc jedynie to, co dowództwo chciało im pokazać. Ja mieszkałem w wynajmowanych od Serbów pokojach, czując cały ten strach i napięcie towarzyszące mieszkańcom Belgradu czy kosowskiej Mitrowicy, uznanej wtedy za najbardziej niebezpieczne miejsce na świecie. Wracając jednak do relacji, robiłem to tak, że nagrywałem materiał na miejscu, wsiadałem w samochód i pędziłem kilkadziesiąt kilometrów w stronę Belgradu. Słuchajcie, sygnał pojawił się, gdy minąłem już tą nieistniejącą jeszcze, ale rozpoznawalną granicę z Serbią. Musiałem jeszcze pojechać kawałek w stronę Belgradu, bo sygnał był na tyle silny, żeby studio mogli spokojnie nagrać to, co mówią i to, co im następnie przekazuję z nagrania w dyktafonie. Taka relacja na żywo z kilkudziesięciominutowym poślizgiem. Pędziłem co kilka dni na złamanie karku polonezem Karo, który jeszcze te 160 km na godzinę wykręcał. W tamtych górskich drogach to naprawdę była zawrotna prędkość. A w samym Kosowie podczas wojny nie było drogówki, można więc było sobie jeździć z dowolną prędkością, z dowolną ilością alkoholu we krwi. Formalnie niczym to nie groziło. Chociaż było bardzo niebezpieczne. Brawura mogła doprowadzić do wypadku i w efekcie do śmierci albo kalectwa. Mocno się dzisiaj asekuruję podczas tej audycji, opowiadając o swoim mizernym radiowym doświadczeniu, ale wynika to z kilku powodów. Z szacunku do was i by przekazana treść była jak najlepiej zrozumiała. A czy taka będzie, to zależy nie od was, bo właśnie moją rolą jest, by zaprezentowanie omawianego tematu było tak, by każdy dokładnie zrozumiał jego sens. W przeciwieństwie do debat w mainstreamowych stacjach, gdzie każdy każdego przekrzykuje, nikt nic nie rozumie, prowadzący zagłusza, a ja czasami się zastanawiam, czy przynajmniej oni, uczestnicy, wiedzą, o czym konkretnie mówią. A chciałem powiedzieć pieprzą, ale podczas pierwszego felietonu chyba nie wypada. Dlatego zamiast pieprzą użyję słowa mówią. Pierwszy felieton będzie jeszcze delikatny, pozwólcie się rozkręcić, dlatego delikatny, ale w dobie pandemii, gdy świat zmierza ku jakiejś zapaści gospodarczej, wspomnienie ludzkiej głupoty sprzed 2 lat wydaje się całkiem aktualnym i mocnym tematem. Tym bardziej, że chodzi o marnotrawienie żywności na niewyobrażalnie ogromną skalę. Opowiem wam, jak przez pół roku pracowałem w Anglii. Był to jeden z magazynów zajmujących się rozdzielaniem towarów. Towarów do jednej z największych i najbardziej renomowanych sieci brytyjskich marketów, takich marketów dla klasy średniej, więc ten towar był pierwszej jakości, o wiele lepszy niż w pozostałych małych sklepach.
I towar oczywiście o bardzo szerokim spektrum, od artykułów spożywczych przez ciuchy aż po elektronikę. Pracowałem na tak zwanym chillu, czyli w chłodni. Temperatura wahała się od 0 do 3 stopni, w zależności od tego, jaki tam rodzaj tego towaru przywieźli. Pakowacze musieli to zapakować do takich specjalnych wózków, wysokich na jakieś 2 metry. Były naprawdę duże. A moim zadaniem było sprzątanie i bieżące utrzymanie porządku na tej hali. Na hali, gdzie kilkanaście, kilkadziesiąt osób w pocie czoła zapychało te pojemniki, tak by jak najszybciej towar rozłożyć. Mimo zimna, wierzcie mi, ciekł z nich pot. Gdy w palecie pękło kilka butelek jogurtu, zachlapało resztę, musiałem wyrzucić całą tę paletę pełnowartościowego jedzenia na śmietnik. Nie wolno mi było zjeść nawet jednego małego produktu. To już było przestępstwem i normalnie mogłem wylecieć z pracy. Więc chcąc nie chcąc, pakowałem na wózki pozostałości, zmywałem podłogi, a resztę wyrzucałem na śmietnik. <clears throat> Były tam owoce, gotowe kanapki, kotlety czy całe potrawy przygotowane jedynie by wrzucić do mikrofali. Oczywiście jedząc i wyrzucając, zjadałem w ukryciu ile się da, ale przecież całej palety nie zeżrę. Na takiej palecie mieściła się równo tona. No śmiało mogę powiedzieć, że bywały takie zmiany, podczas których wyrzuciłem na śmietnik kilka ton najwyższej jakości pełnowartościowych potraw. Puszek, jogurtów, mięs, owoców, warzyw. Doskonale pamiętam swój początek. Pracowałem z imigrantem z Bangladesz. To jedno z najbiedniejszych państw świata. Pierwsza myśl, jaka mi się wtedy nasunęła, to jak ten człowiek musi się czuć. Człowiek, który w kraju taką jedną paletą wyżywiłby całą swoją rodzinę i jeszcze sąsiadów. Tego jedzenia wystarczyłoby im na miesiąc. Wyobraźcie sobie, 1000 kilo jedzenia. Niech każdy zje po 3 kg dziennie, to 30 osób chodziłoby sytych przez 33 doby. Bardzo, bardzo długo zastanawiałem się, jak Abdullah sobie z tym radzi. On na imię miał Abdullah. Starzy pracownicy opowiadali, że kiedyś mogli jeść te nieuszkodzone produkty. Zakaz wprowadzono, gdy ten neoliberalizm już się na dobre rozhulał. A co byłoby, gdybym sprzątnął tylko te uszkodzone butelki z jogurtem? Nawet jeśli była to cała zgrzewka, posprzątałbym, co zajęłoby mi znacznie mniej czasu. Nawet gdybym musiał wydzierać każde opakowanie z osobna, niż wywożenie tego fragmentami do odległego śmietnika, bo miałem w swoim zestawie tylko jeden ręczny wózek i musiałem z nim kursować do odległego kilkaset metrów śmietnika.
Ale pakowacze musieliby od nowa przepakowywać, kierowca miałby przestój, wszyscy chodziliby wściekli, bo zaniżyłoby im to normę dzienną. Już tłumaczę, na czym to tam jeszcze niedawno polegało, a zapewne wciąż polega. Pakowacze mieli mocno wyśrubowane normy. To niechlubna zasługa głównie naszych rodaków, którzy przychodząc tam do pracy dają z siebie wszystko, maksymalny wysiłek. Tak można pociągnąć, owszem, kilka miesięcy, pół roku, rok, dwa, ale potem siadają kręgosłupy. Gdy chcący podlizać się pracodawcy Polak dawał z siebie wszystko, myśląc, że jego zaangażowanie będzie docenione, to wyrządzał ogromną szkodę nie tylko sobie, ale również ludziom, którzy tam pracowali. Ponieważ kierownictwo, widząc, że możliwym jest pracowanie w znacznie większym tempie, zawyżało normę wszystkim. Jeżeli ktoś przez dłuższy czas wyrabiał potem poniżej 80%, to wylatywał. Mimo że wcześniej te 80% to było 100%. W międzyczasie zawyżono normę o 20%. Więc jeżeli nie wykonał tej normy, nie dostawał pełnej wypłaty. Starzy pracownicy mieli to w nosie i zawsze cyrklowali tak, by wyrobić w granicach 92-95%. Byli wtedy bezpieczni. Nikt ich nie zwolnił, nie rzucali się w oczy i pogodzili się z tym, że ich pensja zawsze będzie trochę niższa. Będzie trochę niższa, ale nie zawyżali poziomu, nie zawyżali kolejnym ludziom norm. Z opowiadań starszych pracowników wiem, że kiedyś nie było żadnych norm. Zwróćcie uwagę, jaka zmiana nastąpiła w ciągu tych ostatnich kilkunastu lat. Od zakazu jedzenia, które w nieuszkodzonych opakowaniach wyrzucałem na śmietnik, po wyśrubowane normy, od których strzelały im kręgosłupy jak butelki od szampana w Nowy Rok. Nigdy nie zapomnę oczu tych pakowaczy, zwłaszcza nowych, byli jak w malignie. Liczyło się tylko to, by jak najszybciej zapełnić wózki towarami z tych palet. To bój szedł o sekundy. Dopychanie nogą, kopanie na siłę tych ostatnich opakowań, żeby tylko zamknąć cage'a, było normą. Chodziło o to, by jak najszybciej zamknąć ten kosz. Zamknąć, zeskanować i już mógł się rozpaść. Za to już nikt nikogo nie ochrzanił. Nikt nikogo nie pociągnął do odpowiedzialności, nikt nie oberwał, jeśli po niechlujnym zapakowaniu wszystko runęło i cały towar poszedł na śmietnik. Nieważne, że zdążyli zamknąć pojemnik i zrobić, nieważne, ważne, że zrobić skan kodu kreskowego, bo to znaczyło, że wyrabiają normę, a jeśli za sekundę przez ten pośpiech, bałagan i upychanie na siłę tych wszystkich niekiedy delikatnych owoców skutkowało to katastrofą i zniszczeniem wszystkich artykułów z tego dużego pojemnika, nikt się nie przejmował. Skan był ważniejszy.
Ważniejszy niż warte kilkaset lub kilka tysięcy funtów owoce ludzkiej pracy. Niekiedy były tam naprawdę luksusowe produkty, więc wcale nie przesadzam z tymi tysiącami. Kilka razy byłem świadkiem, gdy ten pojemnik już się rozwalał, już leciał podczas pakowania ostatniego kartonu czy skrzynki, ale pakując się jeszcze zdążył zeskanować. A potem ja posprzątałem i zamiast do sklepu wszystko poszło na śmietnik. Moja zimna hala, czyli chłodnia, to tylko jeden fragment tych wszystkich magazynów. W innych były alkohole, gdzie indziej elektronika czy ubrania. Jak wspomniałem, firma zajmowała się rozdziałem towarów do jednych z bardziej ekskluzywnych i droższych sieci marketów. Ale tylko na określonym obszarze. Takich magazynów w całej Wielkiej Brytanii są dziesiątki, setki, może tysiąc, tego nie wiem. Ale wiem, że tylko z hali, którą sprzątałem, a była ona jedynie częścią całego kompleksu jednego magazynu, podczas każdej zmiany wywalałem na śmietnik świeżą żywność w nienaruszonych opakowaniach, której wartość zarówno finansowa, jak i odżywcza była nie do policzenia. Podczas jednej zmiany musiałem przemierzyć się w ochronnych, okutych blachą butach od 20 do 40 kilometrów. To sprawdziłem krokomierzem i to była głównie trasa śmietnik-hala. Teraz wyobraźcie sobie, że akurat ta hala była najmniejsza w całym przedsiębiorstwie. Fakt, że sprzątający w innych częściach zakładu poruszali się specjalnymi elektrycznymi wózkami, czymś w rodzaju tych naszych starych maleksów, inaczej nie byliby w stanie utrzymać tam porządku, ale straty mieli dużo większe, bo straty chłodni, którą miałem pod opieką, to nic ze stratami w innych halach. U mnie były tylko rzeczy spożywcze, niewielkiej wartości. Ale tuż obok był tak zwany ambient. Tam też się nikt nie przejmował, gdy spadła pełna paleta najdroższej whisky. Paleta, na której standardowo mieściła się tona towaru. Na początku płacili mi 7,50 funta za godzinę, potem lekko stawka wzrosła. Gdy przeniosłem się i pracowałem jedynie na nocnej zmianie, to już było 8,61 za godzinę. Jestem pewien, że bez porównania więcej zarobiłbym, gdyby płacono mi tylko za wyrzucone przeze mnie jedzenie. Nawet jeżeli odliczyliby to, które faktycznie zostało uszkodzone. Tak działa kapitalizm. Wyzysk, produkcja i marnotrawstwo. Czerwone Brygady miały rację, demokracja się nie sprawdziła. To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Myślę, że wybaczycie mi wszelkie wpadki i pomyłki, które w trakcie tego programu mi się przydarzyły. Dziękuję, do usłyszenia.